Cześć wszystkim! Na wstępie chcielibyśmy podziękować osobom, które zaufały w nową formę brązowych. Chcemy też zaznaczyć, że nie jesteśmy korporacją, a kanał nie został przejęty przez ogromną firmę, która będzie teraz go niszczyła. Chcemy wprowadzić powiew świeżości, oczywiście patrząc na wasze opinie i słuchając ich bardzo dokładnie. Wierzymy, że jesteśmy w stanie znaleźć formę, która nie pogrzebie legendy i nadal będzie przyciągać was wieczorami przed monitory. A o czym dzisiaj? Przytoczymy sprawę Arquela, o którym ostatnio mówi się bardzo dużo. Pokażemy wam także skina od Yasuo, który siadł na wózek. Będzie też o banach, tak samo Gucia, jak i Overpowa. Upadek Arquela na Twitchu? Ostatnio na Twitchu całkiem dużo mówi się o Arquelu. Temat ten poruszył niedawno między innymi Mokry Suchar. Przez dobre dwie godziny Suchar punktował wszystkie błędy, jakie miał popełnić Krzysztof. Arquel do większości tych rzeczy się odniósł, w wielu kwestiach przyznając rację Sucharowi. W części jednak miał zupełnie inne zdanie na temat jego transmisji, popularności i tego, dlaczego nie ogląda go już tak dużo osób jak kiedyś. Patrząc na statystyki, aż trudno uwierzyć, że kilka lat temu Arquel faktycznie był w top jeden na polskim Twitchu, jeżeli chodzi o League of Legends. Dzisiaj ogląda go około dziewięćset osób, natomiast i to nie wydaje się aż tak tragicznym wynikiem. Oczywiście, porównując to ze średnią widzów na poziomie ponad czterech tysięcy, na pewno trudno tutaj mówić o jakimś progresie. Nadal jednak sam Krzysztof wspomina o kwocie dziesięć tysięcy złotych miesięcznie ze streamowania, co dla wielu osób jest zarobkami, których nigdy nie osiągnął. Suchar, posługując się swoją wiedzą i statystykami, przez dwie godziny rozwijał kilka punktów, które wcześniej sobie przygotował. Skupił się głównie na braku różnorodności, grania cały czas w League of Legends na tej samej pozycji, tymi samymi postaciami i oczywiście dywizji, którą na tamten moment był Diament cztery.
A teraz nic. Teraz odpala streama, gra w Lola w D cztery, yy, chodzi na Wixapol i inne rejwy i jest spierdolone mocno.
Jak słyszymy, wpływ na spadek popularności miało wiele czynników, takich jak brak regularności, uruchamianie streamów o losowych porach, całkowite zdziadzienie z brakiem dymów na czele, czy związek, który pochłonął Arquelowi bardzo dużo czasu. Zgodnie z tym, czego można było się spodziewać, Arquel odpowiedział na wszystkie te zarzuty. Oczywiście nalegał także na debatę. Natomiast Suchar wielokrotnie podkreślał, że jego zdaniem debaty nie mają żadnego sensu. Krzysztof wyjaśniał, że z jego perspektywy wygląda to zupełnie inaczej. Oczywiście trudno streścić kilka godzin transmisji, natomiast z wypowiedzi streamera można wywnioskować, że zajął się on bardziej po prostu swoim życiem.
Yy, nie, no jakby, powiedzmy sobie tak, wychodzenie z domu w pewnym sensie się nie opłaca. No bo jakby można robić inne rzeczy w tym czasie. Na przykład, nie wiem, pogadać, ogarnąć sobie coś na YouTubie, ogarnąć sobie coś na Instagramie, nie wiem, jakby inne rzeczy. I teoretycznie mógłbyś, wiesz, nie spotykać się ze znajomymi, nie wiem, nie spędzać z nimi czasu, nie wiem, jakby nie robić takich basic rzeczy.
No ale kurwa, na tym życie polega trochę, mi się wydaje.
Jak słyszymy, jest młody i niekoniecznie chciał poświęcać wszystkiego tylko i wyłącznie grom. Z tego wszystkiego wydaje się, że jedna wypowiedź była tu najważniejsza.
Nie, jakby nie mam takiego parcia na bycie top streamerem cały czas i jakby ciągły rozwój. Jakby...
Arquel wspomina także, że przez te kilka lat robił wiele rzeczy, których nie było widać, podając za przykład pracę nad swoją marką odzieżową. Trudno stwierdzić, jak dalej potoczy się jego kariera. Trzeba jednak pamiętać, że w Polsce ogólnie LoL ostatnio jest rzadziej oglądany, choć inni streamerzy bazujący tylko na nim radzą sobie naprawdę dobrze.
Fair enough, yep.
Yasuo na wózku. Po kilku miesiącach w społeczności League of Legends ponownie zrobiło się głośno o Yasuo na wózku. Być może niektórzy słyszeli, że jakiś czas temu powstał customowy skin przedstawiający bohatera siedzącego na wózku inwalidzkim. Niektórzy się z tego śmiali, inni bardzo mocno krytykowali. Dwa miesiące temu skin pojawił się na polskim Twitterze, gdzie typowe julki zaczęły wyzywać Riot, który był rzekomo ich pomysłem i oficjalnie wydaną skórką. Oczywiście skin jest stworzony przez graczy i nie ma nic wspólnego z twórcami Lola. Na Twitterze tego typu rzeczy nie są zbyt ważne. W efekcie pojawiło się sporo wpisów tego, że nadaje się to na pozew. Niektórym nawet przypomniało się, że Riot miał poważne problemy z kwestią dyskryminacji kobiet i ich pomysłów. Faktycznie, wówczas cały świat usłyszał, że wewnątrz studia były spore problemy. Temat się rozkręcał, ale ktoś ostatecznie zwrócił uwagę na to, że nie jest to oficjalna skórka i zostało zrobiona przez graczy. Temat ostatecznie został usunięty. Jak pobrać tego skina? Na ten moment jest to niemożliwe. Z jakiegoś powodu strona, na której było to hostowane, jest niedostępna. Twórca zapewnia, że chodzi tutaj tylko i wyłącznie o problemy techniczne, ale nawet po ich naprawieniu wszystkim pokazuje się komunikat o niedostępności. Bany dwóch streamerów. W ostatnich dniach aż dwóch polskich streamerów musiało się pogodzić z banami. Gucio został zawieszony na Twitchu, natomiast Overpow w League of Legends. Oba te bany nie są jednak jakoś szczególnie dotkliwe. Overpow został odbanowany bardzo szybko. Gucio został zawieszony na dwadzieścia cztery godziny. Ban Remigiusza został nałożony ósmego marca, czyli kilka dni temu. Jest on jednak na tyle istotny nawet dzisiaj, że pokazuje pewną ułomność systemów League of Legends. Streamer został zbanowany automatycznie przez coś, co nosi nazwę mechanizmu natychmiastowego reagowania. Sprowadza się to do tego, że jeżeli zostaniecie zreportowani w grze, w której poszło wam słabo, możecie zostać zbanowani w sposób automatyczny. Dokładnie tak stało się w tym przypadku.
Ej, ogólnie Riven. Dobra.
Czekaj, co? Ty, kurwa, dostałem, patrz!
Jak się okazuje, w ostatnim czasie skarży się na to coraz więcej osób. Mamy jednak dobrą wiadomość. Mimo komunikatu o braku możliwości odwołania się, taka opcja istnieje i Riot jest w stanie odwiesić takie konto. Dokładnie tak stało się i w tym przypadku. Jeżeli więc dostaniecie takiego bana, to spokojnie zwróćcie się do działu wsparcia. Ban Gucia jest już z zupełnie innej kategorii, niezwiązanej stricte z League of Legends. To o tyle ciekawa sytuacja, że Witek został poinformowany o zawieszeniu wcześniej, dzięki czemu mógł się do tego przygotować. Sam ban został nałożony na Twitchu za zaproszenie do znajomych, jakie Gucio otrzymał podczas gry w szachy. Ktoś zrobił to specjalnie, ustawiając sobie na awatarze kobiece piersi i zapraszając go do gry akurat w momencie, kiedy Witka na moment nie było przy komputerze, a więc nie mógł szybko zareagować. Będzie to jednocześnie drugi ban w historii kanału. Tym razem jednak zawieszenie sprezentowali streamerowi sami widzowie. Nie dość, że zaprosili do gry z bardzo konkretnym obrazkiem, to jeszcze dodatkowo zgłosili to do platformy. I to na dzisiaj tyle. Na pewno możecie się spodziewać kolejnych odcinków, które mamy nadzieję będą tylko lepsze. Pamiętajcie, że jesteśmy otwarci na wasze sugestie, więc śmiało piszcie w komentarzach swoje opinie.